Dzień dobry. Troszkę wcześniej się zacząłem łączyć, a i tak nie wyszło najlepiej, bo nie wiem dlaczego. Raz się łączę od pierwszego kliknięcia, a, a drugim razem, tak jak teraz, muszę kilka razy próbować i odświeżać stronę, żeby to się w ogóle połączyło. Poczekam jeszcze chwilkę, bo może ktoś się dołączy do transmisji. W sumie została nam jeszcze minuta do siedemnastej pięć. Sporo rzeczy pojawiło się, sporo ciekawych komentarzy w, w społeczności. Oczywiście postaram się zrobić materiał, w którym będę na nie odpowiadał albo odnosił się do nich, bo jest tam sporo rzeczy, które warto, których nie warto zostawić. Tak po prostu. Pojawił się nowy materiał dla wspierających. Oczywiście dziękuję wszystkim wspierającym. Ilość wspierających przekroczyła osiem, więc jest to graniczna wartość do włączenia dodatkowych usług, które, które YouTube świadczy dla wspierających. Dlatego jakby ktoś chciał się dołączyć, to, to bardzo będzie mi miło. Oczywiście dołączyć do wspierania kanału, dlatego że, tak jak Wam już mówiłem, mam wrażenie, że YouTube patrzy na mnie przez pryzmat rekordów Excelu i tego, jak dużo można na tym rekordzie zarobić, jak dużo on przynosi pieniędzy. I dlatego im większy obrót w, w okolicach kanału, tym, tym więcej, tym lepiej jestem promowany. To tak, tak to chyba wygląda. Dzisiaj chciałem nawiązać do tematu, który już, o którym już zaczynałem mówić. Mówiłem Wam kiedyś o Inkach, mówiłem o Pizarro i o podboju imperiów, Imperium Inków. No i teraz troszeczkę o podboju Imperium Azteków. Aztekowie byli podbici wcześniej niż, niż Inkowie. W mieście Tenochtitlan, czyli w dzisiejszym mieście Meksyk, mieściła się stolica ich państwa.
Kiedy konkwistadorzy tam przybyli, zobaczyli wielkie bogactwa, gigantyczne bogactwa, które oczywiście chcieli ukraść stamtąd. No i po tym, jak podbili miasto, okazało się, że oni nie znaleźli tych, tych kosztowności, tej gigantycznej ilości złota, którą widzieli, tam po prostu nie było. No i cóż, uknuto taką teorię, że Montezuma, czyli władca, ówczesny władca Azteków, po którym właściwie do dzisiaj został pióropusz. Ten pióropusz Montezumy jest prezentowany w tej chwili na, w jakimś muzeum, jest, jest skonserwowany. Jest to bardzo specyficzne nakrycie głowy jak na, jak na władcę, szczególnie jak na władcę europejskiego w tamtym, w tamtym czasie. Mało który mężczyzna w Europie ubierał się w pióra. No Montezuma był torturowany przez długi okres czasu, żeby wydobyć z niego informację, co z tym złotem się stało. No ale to się Hiszpanom nie udało. On nie zdradził, gdzie to, gdzie to złoto się znajduje. I powstała taka teoria, że bardzo duża ilość wojowników przed całkowitą porażką i rozpadem państwa Azteków spakowała wszystkie kosztowności, wszystkie skarby i poszła taką, nazwijmy to procesją, chociaż może nie procesją, ale kolumną na północ. No i te skarby zostały gdzieś zdeponowane na terenie stanu Utah, dzisiejszego stanu Utah. To jest taka legenda trochę jak u nas o Złotym Pociągu. Zawsze tuż przed wakacjami się zaczyna o tym dużo mówić, po to, żeby ludzie chcący znajdować skarby przyjeżdżali na Dolny Śląsk, a nie wybierali na przykład innych kierunków wakacyjnych. I obawiam się, że w tym momencie dokładnie tak samo to funkcjonuje, chociaż są ludzie, którzy niejednokrotnie tracili, znaczy nie, nie jeden człowiek stracił całe życie na poszukiwaniu zaginionego skarbu Azteków, no i nic nie znalazł w żadnym miejscu, mimo że tam znajdowano jakieś, jakieś niby jakieś wskazówki, jakieś ślady Indian. Tak naprawdę to nie wiadomo, czy to były ślady Azteków, raczej nie, bo to raczej były dużo starsze malowidła ścienne, czy, czy jakieś ślady bytności, czy cmentarze, na których byli pochowani, były mumie Indian, ewentualnie szkielety deponowane w jakichś płytkich jaskiniach, ewentualnie w jakichś takich drobnych lejach krasowych.
To było dość często opisywane, że już, już prawie, albo ktoś tam twierdził, że, że już prawie znalazł, że jest blisko tego skarbu i nigdy tego skarbu nie udało się odszukać. Całą historię tego skarbu macie w materiale, który polecam Wam w opisie do, do dzisiejszego live'a. Zapoznajcie się z tym, jeżeli macie ochotę. To jest takie dość pouczające o tym, co się stało, najprawdopodobniej, co się stało ze złotem Azteków. Opowiem Wam kolejnym razem, ponieważ mam na to swoją teorię i sprawa okazała się, że wyszła przypadkowo podczas konserwacji złotych posągów inkaskich, a nawet chyba to nie były inkaskie, to była inna kultura, ale już tak na peryferiach Imperium Inków, właściwie na pograniczu dzisiejszej Argentyny i Chile, funkcjonowali ludzie, którzy tworzyli takie wielkie złote posągi. No i, i właśnie przypadkowo konserwatorzy odkryli bardzo ciekawą rzecz, która generalnie odpowiada na wiele pytań, które już wcześniej Wam tutaj artykułowałem, które zadają naukowcy odnośnie tego, co tych technologii, które używali Indianie. No i, no ale o tym, o tym powiem wam kolejnym razem, bo, bo myślę, że tak jak mówiłem, że to będzie taki, taki cykl właśnie o, o tym, jak to, jak to było z tymi Indianami. W kontekście tego, co się dzieje ze złotem, różnych komentarzy, które dostaję, jest ich, jest ich dość dużo, o tym, że, że złoto jest pieniądzem, że, że jedynym prawdziwym pieniądzem, że, że złoto tam chroni przed czymś albo, albo nie chroni. Pamiętajcie o tym, że Hiszpania była tym państwem, które jednym z, z niewielu państw, ale, ale była jednym z, jednym z państw, które, do którego, dla którego złoty pieniądz, pieniądz kruszcowy spowodował upadek. I pierwszym takim państwem była wielki kryzys, który nastąpił w Grecji za Aleksandra Wielkiego. To jest, to są fakty historyczne, o których się generalnie nie mówi w kontekście ekonomii, że pieniądz kruszcowy spowodował wielki kryzys w, już w starożytnej Grecji, czyli właściwie na samym początku istnienia pieniądza jako takiego już były problemy ze złotem. Później złoty pieniądz doprowadził do problemów Hiszpanię, następnie Portugalię spotkał ten sam, ten sam los. Hiszpanie ustrzegli się gigantycznych problemów ze srebrnym pieniądzem, tylko dlatego, że udało się to srebro upchać Chińczykom w gigantycznych ilościach. No i Chiny w efekcie tego faszerowania ich srebrem Chiny upadły z największego państwa na świecie, z najbardziej licznego, z, z takiej cywilizacji, która właściwie wyprzedzała Europę i to i gospodarczo, i, i właściwie na każdym polu, być może za wyjątkiem militarnego, doprowadzono do, do państwa, w którym ludzie żywili się zwierzętami domowymi po rewolucji, po, po rewolucji kulturalnej, która tam miała miejsce. Więc o tym też w kontekście złota trzeba pamiętać. No i właśnie, być może, być może dlatego dobrze, że tego złota tam nie było, że Cortez nie zdobył wielkiej ilości złota. A odpowiedź, dlaczego tego złota tam nie było, najprawdopodobniej to postaram się udzielić w kolejnym materiale tego rodzaju. Jeżeli ktoś ma w tej chwili jakieś pytania, to bardzo proszę, ponieważ w tej chwili jedynie live o siedemnastej pięć ma uruchomiony czat dla wszystkich. Na pozostałych live'ach uruchamiany jest tylko czat dla wspierających, a wspierający jakoś niechętnie uczestniczą, nie wiem dlaczego. Więc jeżeli macie jakieś pytania, które, które chcielibyście tak zadać na szybko, to bardzo proszę teraz. No i oczywiście wszystkich zachęcam do oglądnięcia tego filmu o, o skarbie Azteków, o historii tego skarbu i o tym, jak ludzie tracą życie na sprawdzanie legend, które właściwie nie mają szans, nie ma szans, żeby one mogły być prawdziwe. Witaj, A B, witaj. Miało być o monetach, będzie materiał o monetach, a to chyba nie z tobą rozmawiałem o monetach, tylko z makarońcem. Miało być tak, że miał być materiał o monetach. Znalazłem, znalazłem te filmy, także na pewno je pokażę w najbliższym czasie. Te dotyczące monet. Dużo jady na złoto. Co to znaczy dużo jady na złoto? Dużo rzeczy się dzieje ze złotem i sytuacja jest taka bardzo niestabilna. Zwróć uwagę, że dzisiaj złoto znowu poszło do góry o trzydzieści dolarów, po tym jak wczoraj spadło dość, no chyba też tyle mniej więcej.
Generalnie sytuacja jest taka, że nie wiadomo, co się dzieje, a, a i dużo ludzi, dużo, szczególnie na zachodzie, dużo naganiaczy snuje jakieś teorie niesamowite, które w ogóle są, wyciąga wnioski jakieś dziwne, tak? Że, że na przykład z tego, że tam Trump jakiegoś człowieka obsadził na jakimś stanowisku, to wynika to, że złoto z tej wypowiedzi, że z tego, wypowiedź jest mniej więcej taka, czy narracja jest prowadzona tak, ponieważ Trump, to, że Trump oznacz, o, osadził jakieś stano, jakiegoś człowieka na stanowisku, takim, a nie innym, to oznacza, że w najbliższym czasie złoto podrożeje. Nie, to nie oznacza. To, że on obsadził kogoś na stanowisku urzędniczym, to znaczy, że ten człowiek został tym urzędnikiem. To tylko tyle znaczy. A, a wszystko pozostałe to są konfabulacje twórcy tej tezy. No ja to po prostu widzę. Ja to po prostu widzę. Ostatnio coś się co prawda mówi o tym, że popyt na srebro w Stanach Zjednoczonych rośnie, czy odbudowuje się po właściwie całkowitej zapaści, gdzie już nikt nie chciał srebra. Teraz nagle znowu to srebro się zaczyna sprzedawać. Jakieś takie pierwsze głosy słyszałem, ale nie wiem, zobaczymy jeszcze, trzeba sobie to potwierdzić w kilku źródłach, bo tak jak ktoś jeden wyskakuje z informacją jak Filip z Konopi, to trudno to zweryfikować. Po prostu nie wiadomo, może to dotyczy tylko jednego, jednego dealera, który akurat zrobił kilka fajnych deali i rozgłasza wszystkim, że, że srebro to się już odbiło i że rynek się odbudował. No to mi chodzi. Dużo ludzi wszędzie coś o złocie trąbi. No tak, no właśnie jest na szczytach, ulica zaczęła się orientować, że jest na szczytach. Właściwie dzieje się nie wiadomo, nie wiadomo co się dzieje. Nie wiadomo, oczywiście w polityce nie wiadomo co się dzieje. Jeżeli Trump rzeczywiście zakończy wojnę, no to, to złoto powinno spaść. Wszyscy trąbią o tym, że będzie kosztowało nie wiadomo ile. Nawet tam gdzieś wyznaczają te granice gdzieś na sześćdziesięciu tysiącach dolarów, co w ogóle jest śmieszne. No i, no i co można, co można powiedzieć? No ja się też cały czas zastanawiam, co się dzieje. No, tylko, tylko zawsze staram się ludziom ostudzić głowy, słuchajcie, i, i przemówić do nich. Zastanówcie się, bo, bo zapakować się czymś, czego się nie rozumie, szczególnie, że właśnie w tej chwili dużo ludzi, którzy kompletnie nie mają pojęcia, się zaczynają interesować złotem i zaczynają być oszukiwani. Co chwilę teraz mam jakieś Jakieś oszustwa na... Znaczy ludzie przychodzą z jakimiś materiałami ceramicznymi pokruszonymi, że niby w tym jest jakiś pallad albo platyna. Przychodzą ludzie z jakimiś potopionymi zlewkami, takimi zrobionymi z mosiądzu. Nawet nie to, że to są sztabki, tylko to są po prostu takie, tak jakby ktoś rozpuścił i, i, i wylał po prostu do piasku. To do, do, i, i to kupują jako, jako złoto albo jakoś tam stop złota niskiej próby, gdzie okazuje się, że w ogóle tam nie ma żadnego złota. Ostatnio zdarza się to nagminnie. Po prostu ludzie oszaleli i każdemu się wydaje, że zrobi interes życia, kupując coś tam na O L X-ie. No i trzeba o tym mówić po prostu. Popyt na srebro też podobno przez to, bo mało kogo stać na złoto. Kurczę, no nie wiem, co mam powiedzieć. No. Co to znaczy mało kogo stać na złoto? No, gram złota kosztuje trzysta, tam nie wiem ile, sześćdziesiąt, nawet jakby kosztował czterysta złotych. No to przecież to jest zaledwie czterysta złotych, to jest sto dolarów. Nie wiem, czy to jest tak dużo. Naprawdę nie wiem. Bo to, że to, że to co mówisz jest, to co piszesz tutaj, jest prawdziwe w stosunku do biżuterii, to rzeczywiście, bo to słyszę od sprzedawców, że, że sprzedawcy biżuterii mają problem ze sprzedażą złotej biżuterii z racji na cenę, bo ludzie na przykład są nastawieni na zakup, byli oglądać na przykład takiej rzeczy tam pół roku temu czy więcej, jeszcze przed tymi podwyżkami szalonymi, czyli przed wrześniem, przygotowali się, że coś kupią, teraz przychodzą do sklepu, nagle patrzą na cenę, no i, no i się okazuje, że nie, no taki łańcuszek to już, to już nie wchodzi, to już trzeba kupić srebrny. I, i, i to rzeczywiście tak jest, jak, jak, jak tutaj piszę, ale to przy biżuterii, bo tam, no tylko że na biżuterii, no to są dużo większe marże, to na, na złocie lokacyjnym te marże są dużo niższe. Dobra, widzę, że dzisiaj nie chcecie rozmawiać za bardzo. W takim razie będziemy kończyć live. Zrobię w ciągu tygodnia Q and A i odpowiem też na te wszystkie zagadnienia, czy opowiem o tych zagadnieniach, które, które pojawiają się w komentarzach, tam gdzie one wymagają jakiegoś, jakiegoś rozwinięcia albo wymagają odpowiedzi.
A o złocie to pewnie w najbliższym czasie przygotuję jeszcze nie jeden, nie jeden materiał, bo, no bo sporo się dzieje w tym temacie. Tak jak zapewne dość sporo będę mówił o diamentach, bo w diamentach też generalnie dzieje się w tej chwili bardzo dużo i to nadspodziewanie dużo. Więc, więc takich materiałów spodziewajcie się w najbliższym czasie. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Obejrzyjcie materiał, który Wam polecam w opisie tego filmu. Myślę, że może to być potrzebne przy omawianiu kolejnego zagadnienia związanego z tym tematem, czyli co się stało, że Hiszpanie myśleli, że, czy Hiszpanie może nie myśleli, ale widzieli u Azteków i u, później u Inków gigantyczną ilość złota, a okazało się, że tego złota tam nie ma. Co takiego się mogło stać? Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.